Mordeczki, witam was w pierwszym odcinku z mojej nowej serii z Rivals od pierwszego do 100 levelu. <laughs> Dlatego zrobiłem nazwę Fiorten Zły Kidosek, ale fajnie. I tak, mordeczki, w tym serii będzie chodziło o to, że musimy wbić 100. level i odblokować wszystkie bronie bez wydawania ani jednego Robuxa. To niemożliwe. A więc o nie, klikam graj, widzowie. O nie, zrobiłem to. O nie, widzę, zaczynam już pierwszą rundę w życiu. Omega, omega, kto to będzie? I bro, ej, co to? <laughs> Oni mają pierwszy level i to są baconki jakieś. No ale dobra, no w sumie to normalne. To moja pierwsza gra w życiu, fajnie. A wy, widzę, pamiętajcie o subie i like pod tym filmem, jeżeli jesteście sigmami, oglądajcie do końca. A my mamy cel, widzę, wygrać naszą pierwszą rundę i zdobyć, widzowie, wina. I tak, o zobacz, o nie, ja mam celownik taki słaby. A, ja nic nie trafiam, widzowie, omg. Omg, a, dobra, leży. Ja muszę zmienić celownik, o nie. Wow, ale zobaczcie, widzę, ja gram z siódmym levelem, to pewnie dlatego wygrywam. Normalnie bym sam pewnie przegrał z pierwszym levelem. No, widzowie. A nie, tak serio, to wy jesteście pewnie lepsi ode mnie. Poczekajcie, o nie! Dobra, podjeżdżamy. Okej, biję go. Leży, leży jeden skibidi i drugi, palion. <laughs> Haha, siema. Ej, on miał awka, to nie było fair. Lecimy, widzowie, patrzcie na to! Skibidi Toilet goni mnie, śpiewając tę piosenkę. Ej, co jest? Czemu pierwszy level jest taki dobry? Ej, o, widzowie, to nie było zbyt pro. Ale zaraz, gdzie jest Palion? Palion! Serio? Really? On ma awka. No okej, widzę, wydaje mi się, że pierwszy mecz będzie mega banalny. Serio, nawet każdy z was widz by dał radę, no. Przysięgam wam, nie ma chyba ani jednej osoby z moich widzów, która by nie dała radę, bo wy jesteście pro mega. O nie, teraz ten ma awka, bacon! Ej, <laughs> on wyszedł z gry, no. Patrzcie, teraz to szybko rozwalimy ich. Patrzcie, pyk, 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 pyk i leży. To było mega łatwe, serio. I wbiłem piąty level już na pierwszej rundzie, co jest, widzowie? Wow, mega fajnie. Okej, widzowie, mam mój celownik i teraz klikamy graj i lecimy z drugiej. Ej, czemu mam przegrać 2v2? Ej, słabo. Ej, co jest? Co się stało? Czemu dwa baconki walczą z jednym baconkiem? Czy to jest nie fair, widzowie? <laughs> Co jest? Fajnie. Widzowie, to będą same walki baconów, ale super. O, mam mój celownik. Patrzcie teraz na mojego aima, widzowie. Najlepsi widzowie. O, aha. Ale to nie było zbyt ciekawy popis, widzowie. Wow! Dobra, wygraliśmy. O, ile kluczy dostałem. I dlatego w naszej serii musimy wbić 100. level i wszystko za darmo, bez wydawania Robux. Ja nie wiem, czy to jest możliwe, widzowie. Dobra, spokojnie. Gdzie on jest, widzowie? To jest ryzykowne, ale czekaj, ej, on... Nie, on też ma awka! Bro, broski, first day at school. Polecam, widzowie, sobie dać pole widzenia tak zwiększyć, bo ja mam teraz 80 na takie 90, no. To jest spoko, widzowie. To jest lepsze niż podstawowe, ale ja polecam mega, I mam już drugą pasę i 6 kluczy. Czy ja mogę coś kupić za 6 kluczy? No na pewno, że nie. I to kosztuje 450 minigun. Co? Co? Widzowie, o, mogę grać rundę. Ale fajnie, nie wiem, zagrajmy 1v1. Okej, czy to będzie jakiś prost najlepsi widzowie? Zobaczmy to. I siódmy level, jakaś dziewczyna. I to na telefonie. W sumie, widzowie, <laughs> plac zabaw dajmy, to będzie spoko. O, ona chce arenę. Ej, ona się zna w sumie. Czas na moją popisową rundę. Ty, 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 widzowie, ty, ty, ty. Gdzie jest ta dziewczyna? O, ej, patrzcie. Ej, widzowie, zaraz pistoleciku ją daję. A, jest, wygrałem. W sumie to było łatwe, ale spoko. Możecie napisać, widzowie, czy też byście wygrali z nimi, ale mi się wydaje, że każdy widz w sumie, dosłownie każdy widz, nawet nubeczek, by wygrał, no bo zobaczcie, oni się nie rusza. Halo dziewczyno, co ty robisz? Ona mnie nie widzi, elo, elo. <laughs> A, co? Zabiła mnie! Jakim cudem? What? Nie, <laughs> ale kapucina balerina z niej, no. Dlaczego to zrobiłaś, dziewczyno? A, masz! Let's go! Za placuszki mojej babci! Co ona ma za koszulkę? A teraz widzę, poważnie się spocimy i patrzcie, ej, czekajcie, czy ja mogę ją strollować? Nie, aj dostała! <laughs> O nie, ona się wkurzyła, widzowie! Ale ona jest zła, zobaczcie! Wow, ona, siema! Dobra, nie, widzę, bez jaj, wygrywajmy to w sumie, <laughs> bo to jest zbyt śmieszne. Ej, ona mnie dodała do znajomych! Ale fajnie, dodam ją, widzowie. Nie wiem po co, ale dodałem ją, fajnie, to będzie moja koleżanka. Cześć, dziewczyno, fajnie, że mnie dodałaś. Wreszcie będę miał jakąś koleżankę, pierwszy raz w życiu. Gdzie jest? Ej, on, widzowie. Ej, ona gdzieś kampi! O nie. Siema. Dobra, wygraliśmy i lecimy z ostatnią rundą. O, ile kluczy! Widzę, w ogóle nie było ostatnio odcinków przez 4 dni. Przepraszam was, ale teraz będą odcinki jeszcze lepsze. Jest, dokładnie, widzę. Nie było odcinków, ale teraz będą jeszcze lepsze, bo upgrade'owałem je. Mamy 9. level! 9 już, widzowie. Ja mam wrażenie, że my skończymy ten challenge ze setnym levelem w jeden dzień. <laughs> Albo w dwa. O nie, chyba trafiłem na jakiegoś prosa, widzowie. O, o, <laughs> o, o. Ej, on ma 16 level. Bez kitu, troszkę lepszy jest. Dobra, dajmy arenę doki, widzowie. Wy wiecie, nie wiem jaka arena jest, czy... Ej, nie, nie, nie! Backrooms! To jest najgorsza mapa w grze, widzowie! Napiszcie, jakim waszym <laughs> zdaniem najgorsza jest mapa w grze. Bo dla mnie Backrooms, w sensie ona jest taka, zawsze każdy gra z RPG. Czekajcie, widzę. Wow, jest tam! Dobra, przywaliłem mu. O! On granatami! Aaaa, i leżysz! Skibidi toilet. Fiorten zły kidosek zabił jakiegoś negatyw. No i fajnie, widzowie. I fajnie, jestem złym kidoskiem. O, jest tu! A! Co jest? Ej, widzowie, to nie jest nubek chyba. Ej, on mi zadał pół HP znikąd. On wali mi tutaj granaty, ale dobra, chyba damy radę, on tu kampi. No, bro! Ej, on ma szóstą pasę. Dobra, nie, nie, koniec zabawy. Patrzcie na to, okej, teraz odpalamy granata i... O, nie, nie to kliknąłem. Dobra, widzowie, teraz robimy mega... Musimy ostrożnie być, okej, gdzie on jest? Gdzieś tutaj? O! Co, jak on kampi? Nie, no nie, no, widzowie, aaaa!
No serio. Serio gram z 16 levelem i przegrywam. Co jest ze mną nie tak? Nie, nie, widzowie. Ja mam po prostu podstawowe bronie, ale nie no, w sumie i tak muszę z podstawowych. On gdzieś kampi, widzowie, to dlatego. O? Jest tu! Uuu, Aldo, co? Jakim cudem? Dobra, widzę, to ja będę kampił też, jak on. Zmieniamy taktykę, okej, poczekajcie. On gdzieś tutaj był, on pewnie teraz będzie pewny siebie, bo wygrywa i my to wykorzystamy. O nie, ej, nie ma go. Jest tu kampi, no! Widzowie, broski, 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 wygrywam, no. Dobra, jest, wygrałem. No nie, no to jest mega ciężka runda, no. Kurde, balerina cappuccina musi mi pomóc. Dobra. Dobra, jest! O, wykorzystałem to, że on spamił, rozumiem, widzę jego taktykę. A, nie! O nie. O nie, jest, rozumiem jego taktykę. Pomimo, że miałem loa. Bo on po prostu spami w to samo miejsce cały czas, a ja się głupio wychylałem, no. Bo ja po prostu widzę, za bardzo daję im fory, bo ja myślałem, że oni są nubami. O nie, a to jakiś pros się trafił. Dobra. Jest, wygrałem, let's go. I my w tym momencie niszczymy mojego szóstą pasę. Sorry, mordeczko. Ale takie trzeba, no. Tak po prostu trzeba. O nie, o nie, on jest tam! Dobra, dostał! Trochę więcej ode mnie, na pewno więcej, widzowie. Okej, on gdzieś tu kampi, nie. Jest tu! A, leży! Wygraliśmy, widzowie, let's go! Mamy 11 level i zagramy, no w sumie jeszcze jedną rundę. No w sumie spoko. <laughs> Hahaha, wbijemy setną pasę, jak tak dalej pójdzie, fajnie. I uwaga! O nie, o nie, co setny level? Ja walczę z setnym levelem. Na sam koniec stacja. Nie, ja daję stację w sumie, nigdy nie grałem tej mapy prawie. Jest, wygrała, ale fart. Nie, no fajnie, no. Setny level walczy z 11. No dobra, próbuję wygrać, widzę, ale jest możliwe, że przegram. Możliwość, ale dobra. Gdzie on jest, widzę, musi teraz mega wsłuchać. Zakładam słuchawki. A, gdzie jesteś? Nie, sorry, odwala mi. <laughs> Okej, pójdziemy sobie środkiem i tutaj on gdzieś będzie na pewno. Bo to jest O! Co jest? On snajperki gra! Dobra, damy radę, widzowie. Damy radę, patrzcie na to, okej? Jest! Dobra, trochę go obiłem. A, uciekam! I teraz pójdziemy sobie tak z góry. Yo, okej? Patrzcie. Widzowie, to jest taktyka 3000 IQ Riz. O nie, on się leczy. Ej, on gra, słyszycie, z czego on gra? <laughs> Nie, ej, ten setny level jest gorszy od tamtego 16. <laughs> Okej, próbujemy wygrać, ale on ma snajperkę. To będzie mega tralalelo tralala. No ale damy radę. Tralalelo tralala. Tung, tung, tung. Sahur. O nie, bo mi odwala. Piszcie w komentarzach, w sumie, czy wy byście pokonali 100 level. O, czy pokonaliście kiedyś 100 level? Bo ja w sumie, nie no, w sumie zawsze wygrywam prawie. Bo ja sam mam 100 level na głównym koncie. O nie! A! O nie.
O nie! Skibidi Toilet! Ej, on się leczy w powietrzu, co? To jest nubek jakiś. <laughs> A on ma jeszcze nazwę King, że on jest jakimś królem. O, no nie wiem, widzę, to nie jest zbyt tung tung sahurowe. O! Co to było? Snajper. Ej, słyszałem snajperkę, ja uciekam. O nie, widzowie, to będzie ryzykowne. Ale dobra, podjedźmy go. Idziemy trochę tędy, ale ja go słyszę tu. O nie, widzę, on tam jest! O, widzę go. Ha, on w ogóle, widzę, nie orientuje się, gdzie ja jestem, co nie? Patrzcie na to, weźmiemy go tak z boku bardziej. Tam jest! O, no, jest, dostał! Trochę zeza mam, widzę, przepraszam. Chodźmy na ej, idźmy na choinkę, patrzcie, okej. I teraz tak? O nie, trochę głupie. I widzę teraz, patrzcie, od środka go. Jest tutaj! Co on robi? Co on robi, widzowie? O! <laughs> On czekał na mnie, robił pułapkę, ale wygrałem, widzę. Dobra, i teraz patrzcie, widzę. Moim challenge'em jest, żebym nie przegrał ani jednej rundy w tej serii. Ani jednej, rozumiecie? W sensie, ani jednej tej, żebym nie stracił pasy ani razu. Myślicie, że to możliwe? Widzowie, tak serio. Jak myślicie? Możecie napisać w komentarzu, czy nie stracę ani razu pasy? Ale, widzę, na razie wygrywam do zera w sumie. On gdzieś tu krąży, no. Słyszę go, on kampi w budynku? Ej, czekajcie, widzowie. A, co jest? O nie. O nie. <laughs> Ale nubek, no, czemu kampisz, mordeczko, Skibidi? Ja dziwię się, jak napisze do mnie cheater, widzowie. To by było normalne. W sumie każdy tak pisze. O nie. O, co jest? Dobra, ej, czemu on stoi w miejscu? On mi dawał fory, czy co? Jeśli ten odcinek ci się podobał, to ten drugi rozwali ci głowę. Kliknij teraz, zanim YouTube da ci coś nudnego.